Dzień dobry, witam na kolejnej herbatce z aloesem. Mieliśmy trochę przerwy z różnych względów zdrowotnych i też z powodu programów, które ostatnio realizujemy z naszym zespołem. Ale dzisiaj zaprosiłam do spotkania na naszą herbatkę koleżankę z zespołu, z którą już mieliście okazję oglądać nasze, nasze herbatki. Poprzednio rozmawiałyśmy bardziej o biznesie, o możliwościach, jakie daje nam firma Forever. Natomiast w tej chwili, dzisiaj, będzie to zupełnie inna rozmowa, na której no po prostu bardzo szczerze porozmawiamy. O, już zapraszam Moniczkę. Monika, bardzo fajnie. Rozmawiamy bardzo szczerze z Moniką na temat zdrowia, na temat tego, że często za uśmiechniętą miną, za uśmiechniętą twarzą kryją się zupełnie inne historie, o których nikt nie ma pojęcia. Cześć Monisiu, bardzo się cieszę, że już jesteś i jak zwykle uśmiechnięta. Po prostu uwielbiam tą twoją pozytywną energię. Widzę, że masz już też naszą koszulkę, ja też się pochwalę, mam.
Tak.
Bo naprawdę bycie w naszym zespole, w tym diamentowym umyśle, to nie jest tylko bycie w grupie, to jest po prostu energia, to jest radość, to jest uśmiech, to jest ogromne też wsparcie osób, których do tej pory nie znałyśmy.
Mama.
Przecież tak naprawdę, Monika, my się kompletnie nie znamy.
W ogóle, w ogóle, kompletnie.
W ogóle widziałyśmy się dwa razy w życiu, a energia, którą daje nam to diamentowy umysł, pozwala nam tak naprawdę rozmawiać, jakbyśmy się znały od zawsze.
Dokładnie, tak, tak to właśnie wygląda. To jest tak niesamowite, bo jesteśmy dla siebie właśnie obcymi osobami, ale to, co nas łączy po prostu i to jest tak fajne, tak miłe, tak sympatyczne, w jaki sposób się ze sobą komunikujemy, że to nie może być inaczej. Nie możemy na siebie warczeć, <laughs> nie możemy na siebie krzywo patrzeć. Wręcz przeciwnie, właśnie zawsze to wywołuje miłe, miłe uczucia, miłe stany.
Ale to też jest właśnie piękne, że nie znamy się, jesteśmy w zespole, moglibyśmy powiedzieć, że jesteśmy sobie konkurencją, ale tak naprawdę to jest ogromne wsparcie i żadna z nas, przynajmniej ja tego nie czuję, żebyśmy ze sobą jakoś rywalizowały, wręcz przeciwnie, każda daje takiego powera, tak nie radzisz sobie z czymś tam, coś ci nie wychodzi, słuchaj, to może zrobisz tak, albo tak, albo tak.
Można? Absolutnie, wręcz przeciwnie.
No, ale dobra, miałyśmy nie mówić o biznesie dzisiaj.
Dokładnie.
No właśnie, Monisia, znamy się niewiele, tak naprawdę, bardzo krótko i tylko dwa razy na żywo się widziałyśmy, a muszę tutaj się przyznać do czegoś niesamowitego, bo wiem o tobie coś, czego nie wiedzą wszyscy twoi znajomi.
Nie. <laughs> Naprawdę? A ja to wiem?
No myślę, że wiesz, bo to jest rzecz, która z tobą jest i, i no, towarzyszy ci, tak? I to jest rzecz, do której musiałaś przywyknąć, jak ja do kredytu, no można tak porównać.
I jest druga rzecz, która nas łączy, Maju.
O, no widzisz,
Ten kredyt jest też
ten kredyt.
czymś, z czym się też musimy zmagać. Natomiast ja zmagam się jeszcze dodatkowo przez, właściwie można powiedzieć, połowę mojego życia z chorobą przewlekłą, jaką jest stwardnienie rozsiane.
I to, że chcę o tym powiedzieć, to jest, no, to jest tak, że to, co zrobiłam z tym postem, tak, słynnym w naszej grupie, ale, ale też i
A no właśnie, miałam się o post zapytać.
<laughs> od tego się w sumie zaczęło, bo to też wasza zasługa, dziewczyny, tak, że, że mówmy o tym, że bądźmy ze sobą, dla siebie po prostu nawet taką, taką, taką szczerość po prostu miejmy. I ten post, post powstał właśnie z tego powodu, żeby się trochę pochwalić, żeby trochę zaskoczyć, żeby trochę przekazać, że, że choroba to nic takiego strasznego, jak się ma właśnie fajnych ludzi wkoło siebie. Mówię tu o moim mężu, który właśnie mnie wspiera bardzo w tej chorobie.
Mhm.
Myślę o tutaj też o Was, jako o naszej grupie, która właśnie pokazuje, że produkty, które mamy, też mogą być pomocne. Mówię tutaj też o moich lekarzach, którzy też ze mną są już wiele, wiele lat i próbujemy, nie powiem postawić na nogi, bo przecież ja chodzę. I to jest też fajne w tej chorobie, że z tym się da żyć, z tym się da mieć dzieci, z tym da się uśmiechać, da się myśleć o przyszłości wcale w nie takich naj, najstraszniejszych barwach.
Mhm.
Ja jak dowiedziałam się osiemnaście lat temu, to pierwsze co, to przecież się spłakałam jak bóbr, że, że będę zaraz jeździć na wózku, że, że w ogóle to jest coś, co po prostu no, odbierze mi radość życia.
Mhm.
A tak się nie stało, tak? Mijał rok za rokiem, nawet nie będę mówić tu o dniach, bo to przecież, tak jak wspomniałam, no to już jest osiemnaście lat, a chodzę, a...
No to już pełnoletnia.
Tak, jestem już pełnoletnia, tak. I zupełnie do tego tak podchodzę, wiecie, że to jest tak, że mm, jeszcze te dwadzieścia lat temu, jak pamiętam, czy, no dobrze, nie będzie, że osiemnaście, jak zaczynałam tutaj przygodę z tą chorobą, to było też tak, że jeszcze nie było tak, um, takich metod leczenia, nie było takich leków, nie było wszystkiego, wszystko było na opak, tak powiem, dlatego że jak ja zaczynałam mając te dwadzieścia kilka lat, to nas leczyło się tylko w szpitalu, podawało się dawkę jakiegoś tam leku, który mnie akurat na mnie zadziałał, postawił na nogi i ja już wracałam do życia i było fajnie, prawda?
Mhm. Mhm.
Ale nie myślało się o tym, żeby to w jakikolwiek sposób zaleczyć. Natomiast teraz sama, kiedy mam sama te czterdzieści lat, bo wtedy leczyło się czterdziestolatków jakiś tam lekami, nawet już nie wnikałam, bo przecież jeszcze nie miałam tych czterdziestu, gdzie mi tam było, to, to w ogóle to byli dziadkowie wtedy.
Mhm. No dokładnie, przecież czterdziestolatek to już jest stary dziad albo stara baba.
Dokładnie. A teraz jak sama mam czterdzieści lat i, i czerpię w pełni z tego, co jest dostępne, jeśli chodzi o leczenie stwardnienia rozsianego, No to to jest w ogóle przepaść, tak? I to, jak prowadzą to lekarze, jak to fajnie wszystko daje taką, taki, taki, taką moc po prostu, tak? I to jest fajne i to, to, to trzeba doceniać, to trzeba, to trzeba wiedzieć. Tutaj też w poście wspomniałam o tym, że jak powiedziałam pani doktor o tym, że zaczynam używać, zaczynam, no już używam aloesu i że bardzo go lubię, że to jest fajny składnik, niedoceniony. I pani doktor absolutnie nie negowała tego. Tak, brać, pić i w ogóle jeśli tylko to w ten sposób, jak ja zobaczyłam moje wyniki krwi, to naprawdę to na nią nie było jakoś szokujące, wręcz, wręcz zachwalała, zachęcała.
Mm.
Sama powiedziała, że też kiedyś piła aloes, to też było dwadzieścia lat temu, więc nie wiem, co to było, słuchajcie. Natomiast nie mogła przemóc tej goryczki, która się tam znajduje. No to każdy ma swój, każdy ma swój po prostu smaczek, tak?
Mm, to prawda.
Natomiast w tej chorobie, w tej chorobie to na pewno bardzo doceniła to, że nie bałam się, że powiedziałam, że nie robię czegoś sprzecznego, tak? Że wiadomo, może i są lekarze, którzy, który by powiedział na przykład mi, nie, nie, tobie nie wolno, tak?
Mhm.
Bo, albo nie, nie, niekonwencjonalnymi metodami.
Mhm.
A ja się nie bałam i powiedziałam przede wszystkim lekarzowi, zaczęłam z tego korzystać i to naprawdę fajne efekty zrobiło, bo z kolei od, można powiedzieć od dwóch lat zmagam się z kolejną chorobą autoimmunologiczną, jaką jest twardzina i na to też nie ma takiego leku. Wręcz jak dochodziliśmy do jakiegoś takiego momentu, żeby podjąć decyzję z lekarzami, czym się to leczy, wystąpił taki, taka propozycja, żeby leczyć lekiem, który kiedyś był też stosowany właśnie w stwardnieniu rozsianym, więc to tak, że, że jest to taka, no takie szukanie też rozwiązań, tak, dopiero na konkretnym Nie ma, nie ma, po prostu nie ma, tak.
Mhm. Czyli nie ma jednego konkretnego. Mhm.
Natomiast tutaj aloe, tak,
Trochę na chybił trafił, szukają, aż coś się trafi i, i pomoże.
a czy, będzie, a czy pani będzie lepiej się czuła? A czy lepiej się czujesz po tym?
Mhm.
A może po tamtym?
Tak.
Także no, to też taka...
Weź lek i za tydzień powiedz, jak się czujesz.
Dokładnie, dokładnie. Dlatego jestem cały czas leczona reologicznie, czyli pojawiam się co jakiś czas w szpitalu i, i tam po prostu dawkuje mi się odpowiednie leki, żeby zobaczyć, czy, czy będzie lepiej, czy nie będzie lepiej. Ja wierzę, że będzie lepiej. Tam piszą w internecie, w doktor Google pisze, że w trzy lata można się z tego wyleczyć. Więc ja się mam nadzieję, że, że się załapię do tego, chociaż no wiem.
To powiem Ci, że Twoja postawa jest naprawdę godna podziwu, ale powiem Ci jeszcze, że no już ile to będzie? Prawie osiem lat temu moja córka starsza, która już ma czternaście lat, wtedy miała sześć z kawałkiem, zachorowała na białaczkę. No to dla nas też był taki szok, bo białaczka nam się kojarzyła ze śmiercią, po prostu. Koniec świata, koniec życia i, i No, można powiedzieć, że wiem, co przeżywałaś, czując, jak ci się świat zawala.
Po prostu. Dokładnie, tak.
Ale, ale też poszliśmy do szpitala.
Na pewno to jest podobnie.
Ta lekarka nam powiedziała wtedy dosyć optymistyczną rzecz, bo mówi, że osiemdziesiąt procent osób zdrowieje z tej białaczki, zwłaszcza dzieci, im młodsze, tym lepiej, dziewczynki też się lepiej leczą, więc no same pozytywne rzeczy. Ja wtedy w pierwszej czarnej, w pierwszej czarnej chwili powiedziałam, no tak, ale dwadzieścia procent umiera.
Trafiliście w punkt.
I zamiast się skupić na tym dobrym, to w pierwszej chwili pomyślałam o tej najgorszej rzeczy. Ale powiem Ci, że to była krótka chwila.
A już wiem, że tylko właśnie ta chwila, po prostu to był taki, ta, ta, ta pinezja.
Tak, bo potem ja stwierdziłam, walczymy, po prostu nie ma tutaj szansy, żeby nam się nie udało, to musi się udać. Ja tam moją córkę dopingowałam, w ogóle bardzo nam wtedy, mnie osobiście pomogła książka Potęga Podświadomości, napisana przez księdza, który oprócz tego, że o religii mówi, ale tam bardzo niewiele, on tak naprawdę mówi o tym, co my mamy tutaj, że my swoim umysłem, swoim postawą, swoimi myślami jesteśmy w stanie tak wiele w życiu zmienić, że często nawet dochodzi do tak zwanych cudów, czyli właśnie naszą potęgą podświadomości jesteśmy w stanie cofnąć pewne choroby, które się w naszym organizmie wydarzyły. I słuchaj, powiem Ci o naprawdę magicznych rzeczach.
Dokładnie.
Moja córka, no fakt, że wtedy malutka, no sześć lat, niecałe siedem, potem już siedem miała. I ja do niej mówię, słuchaj, córka, ty jutro masz dostać chemię, ale żeby ją dostać, to musisz mieć wysoki poziom białek, czyli tych krwinek białych, które są odpo- odpowiedzialne za odporność. Ja mówię, idziesz teraz spać i myślisz intensywnie o tym, że twój organizm produkuje zdrowe, białe krwinki. I słuchajcie, następnego dnia była idealna pozycja, żeby móc zacząć chemię.
No.
No po prostu, no to...
Czyli ta podświadomość zadziałała. Ja, samej, samej córci plus jeszcze twoja, po prostu to była pełna kumulacja.
No to prawda. I powiem Ci, że właśnie tutaj wtedy nasza lekarka powiedziała, bo się pyta, jak się czujecie? Ja mówię, jak to pani doktor? No rewelacyjnie, po prostu działamy, leczymy się i nie ma opcji. A ona mówi, słuchajcie, wasza postawa to jest pięćdziesiąt procent sukcesu.
No właśnie.
I to jest prawda. Jeżeli tutaj w głowie jesteśmy pozytywnie nastawieni, uśmiechnięci tak jak ty, to po prostu nie może się nie udać.
<laughs> Nie może, nie może. Też wychodzę z tego założenia. No to po prostu to musi tak zadziałać. No jeśli to samo to takie dołowanie, że, że to nie zadziała, albo że będzie źle, że to to nic nie da, tak?
Mhm.
To nie wniesie niczego dobrego, no bo to tylko i wyłącznie właśnie podetnie, podetnie te nogi i się na tym wózku usiądzie po prostu, tak? Albo, albo jeszcze gorzej.
No tak.
Także no to trzeba, to trzeba po prostu właśnie nastawić przede wszystkim głowę na to właściwe, na te właściwe tory, tak? Na to, na to, na to co się, co się ma wydarzyć, to i tak się wydarzy, ale niech to będzie to dobre, tak? Niech, niech sobie to podświadomie do tego dążmy też, tak? Żeby było fajnie.
No dokładnie, to, mówisz dokładnie to, o czym ja też zawsze myślę, że nawet w najgorszej sytuacji, która nas dotyka, musimy znaleźć coś jasnego, czego się uczepimy, czyli ta nadzieja która umiera ostatnia.
Tak, która ostatnio umiera.
Więc nawet tak jak mówisz, są ludzie, którzy usiedli na wózku, którym nie udało się wytrwać w tej chorobie tak na nogach, ale w tym byciu na wózku również można znaleźć te takie lepsze strony, czyli to, że mimo wszystko dalej można jecha-, jechać do przodu, nie zatrzymywać się.
Tak. <laughs>
Przecież ile osób na wózkach na przykład uprawia sport, nawet tańczy na tych wózkach, co jest dla mnie naprawdę niesamowitą sprawą.
Tak. Dokładnie. Znalezienie zupełnie odwrotnej, od, tak, na coś, czego nie mieli czasu, nie wiem, nie mieli możliwości, tak, nie wiem, mówisz tu o tańcu, o grze w siatkówkę czy jakichś rzeczach, no to jest właśnie to, tak, znajdujemy, być może to jest właśnie moment, że, że trzeba znaleźć coś, coś dla siebie innego, co da takie możliwości, tak, najważniejsze nie zamknąć się, bo to, to chyba też nic nie, nie, nic nie daje, wychodzić do ludzi, pytać, rozmawiać jak najwięcej, żeby była ta świadomość, tak, że nie zawsze ci powiedzą, o, ty i tak usiądziesz na wózku.
Patrzę na nich często z podziwem. Mhm. Tak. Mhm. A nawet jak ci tak powiedzą, to nie oni są tobą.
Wydaje mi się, że no, to, tak, to też jest ta proporcja, że znowu jest osiemdziesiąt procent ludzi, którzy powiedzą, nie, dasz radę, zobacz, że będzie jeszcze dobrze, tak? Musisz o tym myśleć i w ten sposób, tak? No i takich ludzi się trzymajmy, tak? Ja
Dokładnie, czyli jeżeli ktoś cię negatywnie bodźcuje i mówi ci złe rzeczy, to powiedz mu, dziękuję ci za twoje rady, rozumiem, że tak myślisz, ale to nie są moje myśli.
to nie, to, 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 to właśnie w ten sposób trzeba, myślę, że to w ten sposób właśnie trzeba, trzeba o tym mówić, tak? Że przyjmujmy tylko te fajne rzeczy, tak? Coś, co może fakt, no, miejmy tutaj nadzieję, tak, przede wszystkim wydaje mi się, że to trzeba mieć taki, taką pokorę oczywiście co do tych, co do tych chorób, ale taką nadzieję, że się z tego wyjdzie.
Mhm.
No przecież człowiek nie jest, nie da się tak łatwo zniszczyć, tak? Nawet no to musiałoby już naprawdę być coś powalającego, tak, że, żeby, żeby dać się zniszczyć. Natomiast myślę, że z każdej choroby da się wyjść, jeśli mamy, jeśli mamy tą energię, jeśli mamy trochę tej, tej takiej pozytywizmu, tak?
No ale myślę, że tutaj rzeczywiście te pozytywne wsparcie otoczenia jest też bardzo ważne. I tutaj bym chciała powiedzieć o kolejnej ważnej rzeczy, która dotyka coraz więcej osób, o których się często też nie mówi, a jest to rzecz właśnie, która w tym, tej porze roku jest szczególnie dotkliwa, na przykład depresja. I tutaj rzeczywiście często ludzie są uśmiechnięci, chodzą zadowoleni do pracy, wszyscy myślą, że jest wszystko okej, ale ta osoba wraca do domu i płacze. I sama nie wie dlaczego płacze. I mimo, że ma wspaniały dom, wspaniałe dzieci, wspaniałego męża, czuje się niedowartościowana, czuje się pusta, czuje się po prostu beznadziejnie. I ludzie często mówią, e, co ty przesadzasz, przecież masz wszystko, co byś chciała mieć.
Weź się w garść, przecież masz.
Tak, weź się w garść.
Tak, masz, masz wszystko.
A tak naprawdę to, to nie da się tak wziąć w garść w takiej sytuacji. Tu jest potrzebne po pierwsze zauważenie otoczenia, że jest coś nie tak, że coś nie gra, że skoro osoba ma wszystko, a mimo wszystko nie jest szczęśliwa, to znaczy, że coś się dzieje. I kiedyś uważano właśnie, że a, przesadza, fanaberie, histeryczka albo hister- histeryk, to jeszcze gorzej, mężczyzna, który słabość pokaże.
Ale na szczęście w naszych czasach już wiemy, że to nie jest histeria, tylko to jest jakiś problem, który najczęściej jest związany z naszą chemią. My jesteśmy po prostu jedną wielką chemią, związkami, które się ze sobą łączą, które gdzieś tam przechodzą i które też się dzieją w naszym umyśle, w naszej głowie. I tutaj samo pozytywne myślenie jest bardzo potrzebne, ale często nam nie pomoże do końca. I tutaj ja bym chciała powiedzieć, że jeżeli wiesz, że coś jest z tobą nie tak, że coś ci nie gra w tym twoim życiu, nie bój się poprosić o pomoc. Nie bój się powiedzieć swoim bliskim, słuchaj, nie wiem, co się ze mną dzieje, jest mi totalnie źle, pomóż mi. Bo często sami nie jesteśmy w stanie podjąć tej decyzji, żeby pójść do lekarza, bo często nawet pójście do psychiatry kojarzy nam się, że ktoś jest walnięty, świrnięty, nie wiem, szalony, głupi i że go zamkną w tworkach. To tak nie jest. To naprawdę psychiatra to jest po prostu lekarz, który pomoże ci poczuć się lepiej.
To tak nie jest.
To nie jest żaden wstyd powiedzieć, że jestem u psychiatry, że leczę się, bo mam depresję. Depresja w naszych czasach spowodowana totalnie złym odżywianiem, paskudnymi antybiotykami w mięsie, które jemy, zanieczyszczonym powietrzem, powoduje, że niestety w naszej chemii organizmu dzieją się niedobre rzeczy. I tutaj lekarz jest tylko pomocą, a nie naszą przeszkodą.
Dokładnie, dokładnie. I trzeba, trze-, trzeba się nie bać podejmować takich decyzji o pójściu, mówieniu, tupaniu wręcz czasami do, do, do lekarza, żeby dostać się, opowiedzieć to, co nas boli i prosić po prostu o pomoc, tak? I dać też sobie pomóc, tak? Jeśli ja powiem do ciebie, jeśli chcesz, jestem, pogadaj ze mną, tak?
Dokładnie.
To też jest ważne, żeby nie właśnie, to trzeba dobrze zaznaczyć, wyartykułować, że ważnym jest, żeby wesprzeć w taki właśnie sposób, tak? Że nie weź się w garść,
Tak, tylko jestem z tobą.
tylko jestem z tobą, chcesz, chcesz, to będę, chcesz, to potrzymam za rękę, chcesz, to wysłucham.
A nawet zapiszę cię do lekarza.
Nawet zapiszę cię do lekarza.
I nawet z tobą pójdę, jeśli potrzebujesz. No ja tu muszę powiedzieć, że też miałam wsparcie w moim mężu, tak jak ty pokazujesz.
Tego.
Wielkie dzięki dla mojego ukochanego męża, bo był ze mną, trzymał mnie za rękę, kiedy poszłam do lekarza powiedzieć: pani doktor, coś jest ze mną nie tak. Mam wszystko, co powinnam mieć, a czuję się nieszczęśliwa. Co jest ze mną nie tak? No i ona wtedy powiedziała też do mnie, że bardzo dobrze, że pani przyszła, bo ludzie często się wstydzą, ale tu nie ma czego. Tu po prostu jest problem z chemią, że dopamina, która powinna docierać do naszego mózgu, nie dociera tak, jak powinna. I tu wystarczy tak naprawdę jeden lek, który pozwala tą dopaminę do tego mózgu dostarczyć i jest poprawa. I można się wtedy uśmiechnąć i można wreszcie zacząć doceniać bardziej to, co się ma, a nie tylko, no przecież mam wszystko, czemu mi jest źle.
Jest. Pytania, na które nie ma odpowiedzi?
No właśnie.
Albo są tak oczywiste, albo są, tak, są tak oczywiste, ale wręcz można powiedzieć, że niezrozumiałe, tak?
Znaczy jest w sumie odpowiedź, ta chemia, tak?
Dlaczego tak się dzieje? Dlaczego tak?
No dokładnie. Wiesz co, Monika, naprawdę jestem bardzo z ciebie dumna, że byłaś w stanie i miała, miałaś odwagę powiedzieć publicznie całemu światu o tym, co cię dotyka, pokazać, że masz w sobie taką wielką energię i siłę do tego, żeby się nie poddawać, żeby walczyć z tym, co cię tam dotknęło już osiemnaście lat temu. Kawał czasu.
osiemnaście lat, tak, to już jest kawał czasu. Mówię, były lepsze, gorsze. Ta postać tego mojego stwardnienia jest postacią rzutową, czyli pojawia się jakieś zagrożenie, pojawia się to gorsze samopoczucie, pojawiają się tego objawy, ale udaje mi się z tego wychodzić i myślę, że to też takie było, jak to powiedzieć, takie motywujące, żeby, żeby chcieć, tak, żeby chcieć z tego wyjść, tak, że może są leki, może są jednak osoby, które chcą mnie postawić na nogi i trzeba z tego korzystać, tak?
Mhm. Mhm. Dopingujący, tak.
Natomiast teraz, kiedy po tym ostatnim rzucie jest mi ciężej jakoś tak dojść do siebie, no to mimo wszystko właśnie weszłam w ten program lekowy i to jest fajne, że to jest, że można o tym mówić, że to się nie ma czego bać, bo choroba jest chorobą poważną, ale da się z tym żyć.
Mhm.
Dobra.
No właśnie, ja tutaj muszę powiedzieć, że dla mnie bycie w Forever, bycie w naszym zespole to jest też rodzaj terapii i takiego wsparcia zdrowio-, zdrowotnościowego, bo powiem szczerze, między innymi dlatego zdecydowałam się na ten pakiet, ponieważ w zeszłym roku, bo prawie za chwilę minie mi rok, w zeszłym roku poszłam do lekarza zrobić sobie takie ogólne badania. Okazało się, że mam podwyższony cholesterol, oczywiście mam nadwagę, mam niedobory witaminy D, które również...
Ty masz nadwagę? Ty miałaś nadwagę?
Ja nadal ją mam. Dlatego między innymi właśnie od, od jutra zaczynamy z programem C dziewięć, bo chcę się tej nadwagi pozbyć.
Brawo!
Ale tak, miałam jeszcze niedobory witaminy D, które powodują również, e, znaczy są jednym z elementów depresji, bo niedobory witaminy D powodują, że w naszym organizmie się dzieją niedobre rzeczy. E, po pierwsze właśnie też wpływają na to, że człowiek tyje, chociaż wcale tak jakoś strasznie się nie obżera i powodują to, że te witaminy w naszym organizmie nie do końca się od, e, rozkładają tak, jak powinny. No więc okazało się, że tych różnych rzeczy już te po czterdziestce się zaczyna dziać. Ja mówię, no dobra, kurczę, no to jak mam sobie pomóc, a to wszyscy chwalą te, te produkty z Forever i ten aloes, no to spróbujmy. No i faktem jest, że w zeszłym roku mi to naprawdę pomogło, bo ja już w zeszłym roku zaczynałam się czuć źle i zaczynałam czuć, że coś jest nie tak.
Właśnie.
I wtedy właśnie zrobiłam program C dziewięć w listopadzie. Dostałam takiego kopa, takiego, takiego powera, takiej energii, że normalnie wszyscy patrzyli na mnie, wow, co się z tobą dzieje? Ja mówię, nie wiem, ale jest super.
Brawo, brawo. I tak robi powtórkę.
No i tak, i muszę powiedzieć, że rzeczywiście pomaga. A aloes to jest w ogóle genialna sprawa. Ja też, tak jak twoja pani doktor, jakieś, no może osiemnaście lat temu próbowałam aloes i też mi nie smakował, bo był gorzki, bo okazuje się, że tamten aloes był konserwowany benzoesanem sodu, który nie jest wskazany do spożycia.
Nie. No właśnie.
No i wtedy pamiętam, że też stwierdziliśmy z mężem, że to jest paskudne, gorzkie, niedobre, efektów nie czujemy i pić tego nie będziemy.
Okej, okej.
A, a tutaj nasz aloes rzeczywiście goryczkę ma, ale nie taką.
A teraz do tego.
Jest w dodatku konserwowany witaminą C, więc dodatkowo jeszcze taka bomba do e, naszej odporności. No i czego chcieć więcej?
Nic, absolutnie. To jest wręcz dla dzieciaków. Mój syn ma piętnaście lat i też bardzo nie krzywi się przy piciu zwykłego, ale bo te, te już z brzoskwinią czy z mango to już w ogóle przepaść, ale tego zwykłego aloesu nie boi się pić absolutnie i, i, i uważa, że to jest fajne i, i bardzo, bardzo potrzebne, tak?
Mhm. Mhm.
Więc to, to jest jak najbardziej. Ja tutaj uratowałam się też jeszcze z pakietu, nie, to chyba nie było w pakiecie, Forever Daily, to były te witaminy, bo wspomniałaś o tym, że witaminy brakowało ci, brakowało ci.
Mhm. Tak.
Ja też, no, wychodząc z tej anemii, no też chciałam jakoś tak podratować się od roku.
A tu jeszcze anemię miałaś.
Chyba wciąż ją mam, <laughs> bo te, może teraz zbadają mi poziom żelaza i tak dalej, ale chodzi o to, że wydawało mi się, że taka anemia to tam, wiesz, a pobiorę sobie tam chwilę tego żelaza i będzie w porządku.
Aha. Mhm.
To wcale tak nie jest. Po prostu od, od dwóch lat biorę żelazo i to w jakichś takich końskich dawkach, oczywiście przepisane przez lekarza, a to jest, jak było, tak jest, tak? No na szczęście, tak jak wspomniałam i w poście, wyszłam z tej gammapatii z kolei, czyli tam pojawiło się bądź zniknęło jakieś białko, dobra, nie będę wnikać.
Jeszcze kolejna sprawa.
Tak. Nie mogę wejść w C dziewięć, już tylko takim nawiasem, tylko takim nawiasem powiem, że nie mogę wejść w C dziewięć, bo mam kamicę nerkową, więc to też z kolei chciałam wejść w aloes żurawinowy, ponieważ też czytałam na naszych, na naszych forach, że z kolei ten bardzo pomaga właśnie wyjść z tego, tak?
A ty to twardzielka jesteś. Okej. Mhm.
Czyli oczyścić do tego stopnia nerki i układ moczowy.
Mhm. No tak, bo żurawina rzeczywiście na układ moczowy bardzo dobrze działa.
Tak, żurawinowy to dobrze działa. Także to też przede mną. Natomiast to, że piję aloes i daily, czyli nasze witaminy, wierzę głęboko, że one bardzo mi pomogły poprawić. To, co ja sama widziałam, już przyglądając te wyniki przed wizytą, byłam szczerze zdziwiona, bo tak jak wspomniałam, te poprzednie wizyty, bo tam cyklicznie muszę badać krew, w związku z tym no to widziałam po prostu, że tam tu jest zwyżka, tu zniżka, tu tam mam to coś podwyższone, tu mam jakiś tam parametr podni- o, obniżony, w kółko, w kółko, w kółko. A tutaj po prostu idealnie, no idealnie, no się... Więc musiałam, musiałam to wybrzmieć, musiało to, musiało...
Nie no, to jest rzecz, to jest świadectwo naszej firmy po prostu.
Dokładnie, dokładnie. Są fajne produkty i myślę, że dla wielu bardzo, bardzo, bardzo pomocne.
To prawda. Znaczy, no ja też muszę przyznać, że mnie pomogło. Córka na przykład kowida przechodziła, ale bardzo delikatnie i właściwie trzy dni były takie trudniejsze, a po dwóch kolejnych już była prawie zdrowa. Więc rzeczywiście te nasze produkty nas bardzo wspierają i tu widzę, nasze dziewczyny z zespołu też nas <laughs> bardzo wspierają. Serducha cały czas lecą.
O nas, o nas dbają. <laughs>
Bardzo jesteśmy Wam wdzięczne, że tu jesteście z nami, że nas oglądacie i że zostawiacie znak i że komentujecie. To jest naprawdę mega dla nas ważne, że kiedy dzielimy się z Wami, z całym światem, naszymi problemami, które nie są wcale takie oczywiste i proste, bo często właśnie widząc tą uśmiechniętą twarz, kto by powiedział, że Ty masz jakieś problemy?
Bardzo. No chyba w życiu.
No gdzie?
A gdzie tam w ogóle?
Ty się zmagasz z jakąś ciężką chorobą?
Absolutnie, absolutnie, tak. No.
No właśnie, więc jeszcze raz Ci, Monia, strasznie dziękuję, że się ze mną, ze mną i z nami, z wszystkimi podzieliłaś tą swoją historią. Bardzo Ci dziękuję, że też wysłuchałaś mojej, która nie jest wcale łatwa i wcale nie jest lekko mówić o tym, że się ma jakiś problem.
Absolutnie.
Dziękuję dziewczynom, które tu z nami są i chłopakom, którzy nas oglądają.
Dziękujemy serdecznie.
No i co? I zobaczymy się, mam nadzieję, następnym razem.
Tak, ja życzę Wam bardzo powodzenia na C dziewięć, że będziemy, będziecie tam <laughs> uskrzydlone.
Ale wspierać nas możesz.
Mogę, mogę. Czeka mnie szpital, ale to ja będę z Wami, naprawdę.
O, to my Ci dodamy energii naszym powerem po C dziewięć.
Tak, będę was, będę Was na pewno śledzić, oglądać. Super.
No to trzymaj się ciepło, jesteśmy z Tobą razem w szpitalu, Ty bądź z nami na klinie.
I wy również. Będę.
No i dziękuję jeszcze raz.
Do zobaczenia.
Pa.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Bardzo mi było miło, jak zawsze. Mam nadzieję, że to już nie ostatni raz.
Na pewno nie.
Do zobaczenia. Trzymajcie się.
Dzięki, cześć.
Pa.